Mówią, że od przybytku głowa nie boli, ale jeszcze jeden klasyk powiedział kiedyś, nie wystarczy mieć, trzeba jeszcze o to dbać. No i dzisiaj pokażę Wam, jak staram się rzeczywiście, choćby w takim minimalnym stopniu przy całej mojej zajętości, dbać o swoje jakże różnorakie samochody. Zapraszam Was do mojego garażu i zobaczcie, jak te moje piękne bąki zasypiają na zimę. Niektóre z nich jeżdżą, niektóre z nich już tylko stoją wtedy, kiedy przychodzi mróz i kiedy przychodzi zasolenie dróg. Już Was w to wszystko wtajemniczam. Inspiracją dla mnie był Jay Leno. Zwiedziłem jego garaż, prywatny garaż, to nie jest muzeum, pokazywałem to na YouTubie, możecie sobie zobaczyć w linku tutaj, wrócić do tej historii. U niego, w jego halach, w jego garażach stoi dwieście samochodów i sto osiemdziesiąt pięć motocykli. I tak chodziłem, dlatego że to nie jest muzeum, wszystkie te samochody są jakby dla niego dostępne, jak którymkolwiek on się chce przejechać jako właściciel może. I wszystkie też są podpięte pod tak zwany mały prąd, pod ładowanie małym prądem po to, żeby wsiąść w ten samochód, odłączyć prostownik, uruchomić go i odjechać. Obojętnie, czy auto powstało w tysiąc dziewięćsetnym roku, czy w dwa tysiące dwudziestym trzecim, te samochody są w gotowości. Staram się, żeby moje samochody również nie płatały mi psikusa wiosną i że kiedy wsiądę sobie do takiego smarciarza, czy do takiego Lexa, to on mi powie: klops, rozładowany akumulator. Starsze konstrukcje jeszcze jakoś tam łatwiej to znoszą, kiedy, kiedy tej energii nie ma, albo kiedy na zimę odpinamy klemę od, od akumulatora, akumulator wtedy odpoczywa bez mrozu, bo tu w garażu jest stosunkowo ciepło. Natomiast nowe konstrukcje nie lubią takich rozwiązań. Nowe konstrukcje chcą cały czas mieć ten minimalny prąd w swoim zasięgu, czyli chcą być doładowywane, ale jednocześnie immobilizer, komputer pokładowy, te wszystkie rzeczy, tam w tym samochodzie cały czas coś pracuje. Lekki pobór przez prądu przez cały czas jest i nie powinno się w nowoczesnych, skomplikowanych samochodach po prostu odłączać klemy. Tak jak nie powinno się zostawiać w pobliżu takiego samochodu kluczyka. To jest urządzenie i to jest urządzenie. Te dwa urządzenia przez cały czas się komunikują. Między nimi też cały czas powstaje prąd. Jeżeli to urządzenie blisko tego będzie, wyczerpie się bateria w kluczyku, wyczerpie się bateria w immobilizerze, który również te częstotliwości cały czas tutaj z tym samochodem komunikuje i będzie większy pobór prądu w samym samochodzie, czyli kluczyk w domu, nie wiem, w skrytce, w sejfie, gdziekolwiek, skamuflowany, żeby tylko pamiętać, gdzie go jesienią schowaliśmy, jeżeli zimą nie używamy samochodu, ale nie blisko auta, no i broń Boże nie w samochodzie, bo wtedy ten pobór jest naprawdę duży. Smart, prosta konstrukcja, która niewiele miejsca w garażu zajmuje, ma akumulator schowany tam w nogach pasażera. On troszkę jeździł teraz nawet zimą, ale jak go tylko wstawiłem do garażu, to To go podpiąłem. Mam do tego taki specjalny, mniejszy prostownik. Auto malusie, to i prostownik malusi. Bardzo prosty w użytkowaniu, wystarczy go podpiąć do klem akumulatora i ustawić odpowiedni program. Ja wszystkie swoje samochody trzymam na programie samochodzik plus śnieżek, dwanaście woltów. Taki jest akumulator, on ma końcówkę teraz ładowania. I to urządzenie, słuchajcie, jest na tyle mądre, że po pierwsze współpracuje z sześcioma woltami albo dwunastoma woltami, tylko cztery ampery, czyli malutki prąd ładowania i można nim zasilać w długotrwałym użytkowaniu zarówno akumulatory od motocykli, kładów, nie wiem, mniejszych urządzeń, skuterów i akumulatory samochodowe. Jak już ten akumulator naładuje się do końca, to to urządzenie napisze tutaj wtedy full, ale jednocześnie co jakiś czas tym małym prądzikiem będzie cykać, będzie ten akumulator uzupełniać, będzie dbać o to, żeby ten przepływ energii następował. Tu jest bardzo mały pobór prądu z gniazdka dwieście trzydzieści woltów. Takie urządzenie, można powiedzieć, bierze śladowe ilości prądu, dlatego zupełnie spokojnie na całe pół roku, od listopada do, do marca, yy, takie urządzenie może być włączone. O, zobaczcie, specjalny, archaiczny, zardzewiały wieszak, na którym wieszałem kiedyś jakieś kable albo jakieś inne zwoje lin, które tu w tym garażu były procedowane. Dzisiaj służy mi jako, o, wieszaczek pod ten prostownik, szyba uchylona, smart się wietrzy, a jednocześnie o jego akumulator dbam. Nieco inaczej sprawa ma się z Lexem, no bo Lex ma akumulator w bagażniku. O, tu się go otwiera, żeby było trudniej. I teraz, co mi się zdarzyło dwa razy zrobić? Przyznam się Wam. Nie pamiętałem, że go podłączyłem, bo ja nim troszkę zimą też jeżdżę, jak nie mam auta testowego. I kurczę, ruszyłem i wyjechałem, wyszarpując to wszystko z gniazdka i pociągnął się warkocz za mną. O, jeden prostownik nawet nosi ślady y, ślizgania się po y, podłodze. To, <laughs> to był mój błąd. Ja się przyznaję do tego bez bicia. Wyrwałem ten wieszaczek, jakże funkcjonalny, ale nie myli się ten, kto nic nie robi. Jak się ma taki przybytek i ma się tych samochodów dosyć dużo, to czasami człowiek o czymś zapomni. Teraz Lex stoi dosyć długo, był na wymianie opon na zimowe i podłączyłem go, klema minusowa, klema plusowa i właśnie tutaj już ten nieco podniszczony, ale wciąż działający prostownik mówi, że jest full, że jest samochodzik z, ze śnieżkiem, że jest dwanaście woltów i że bateria jest naładowana, więc następuje tylko podtrzymywanie prądu. Zobaczcie, jak to jest zawodowo zrobione, że nawet brudna ściereczka się znalazła, żeby te prostowniki o, leżały sobie i nie rysowały pięknie odnowionego u braci Pietrzak lakieru mojej Hondziany. Co to za plamka? O, myślałem, że odpryska, to tylko, nie wiem, ktoś gluta z nosa zgubił jakiegoś. Dobra, trudno.
Hondę podłączyłem całkiem niedawno, bo stoi tak krzywo, czyli jest to znak, że jakaś ostatnia runda w sezonie była wykonywana. Ten samochód w ciągu roku, teraz w ciągu sezonu letniego zrobił wszystkiego razem ze czterdzieści kilometrów. Trzy wyjazdy dosłownie, żeby się rozruszał, żeby yy, polatał i jeden wyjazd do serwisu na, na wymianę oleju, yy, bo to jest konieczne. Także jego akumulator jest tutaj z tej strony, pod pokrywą, nie będę otwierał tego wszystkiego teraz. Auto, które praktycznie cały rok stoi i praktycznie cały rok jest pod takie urządzenie podpięte. Również jest teraz końcówka ładowania, prąd ładowania czternaście i osiem dziesiątych wolta, śnieżek, samochodzik, wszystko jest, wszystko gra, czyli te prądy cały czas tutaj pływają. Ja wiem, że może to jest troszkę upierdliwe, bo zamiast przestronnego garażu mam tutaj y, gąszcz kabelków, ale na szczęście wygospodarowałem tutaj na tyle dużo gniazdek, jakbym przewidywał, co tu się będzie działo, że o, jakoś nie ma z tym najmniejszego problemu. Jest Smart, jest Lex, jest Honda, został nam Porsche. Porszakiem w tym roku też praktycznie nie jeździłem. Jego podłączę też prostownikiem, ale też moim oczom pokazał się kapeć. Także dzisiejsze popołudnie poświęcam na tak zwane chodzenie wokół swoich samochodów. Uwielbiam to robić, zaglądać do wnętrza, wąchać zapach tego Porszaka. O, przepraszam, on już pachnie jak taki starszy, oldschoolowy samochód, także z dużą przyjemnością to wszystko robię. O kurna, gdzie tutaj to jest? Tu. O. Uwaga. Moje nie, niezgrabne paluchy. Zobaczcie, że to wszystko tutaj dalej wygląda jak nowe. Jestem w ogóle oniemiały tym samochodem przez cały czas, bo to jest auto, przypomnę Wam, z dwa tysiące siódmego roku. Także to jest naprawdę starszy pan jak na samochody. Cały czas go obijam tymi klemami, jestem niesforny po prostu. Ale, ale właśnie uwielbiam go za to, jaki on jest. Warto zwrócić uwagę, gdzie plus, a gdzie minus, żeby odwrotnie tego nie zrobić. O. Nie widzę bez okularów. To jest plus, to jest minus, dobra. Już braillem na dotyk to robię, kurna, to już rzeczywiście jest fatalne w moim wydaniu. Najpierw klema minusowa, żeby nie doszło do zwarcia, bo jak już podłączymy plusową, to już te prądy zaczynają płynąć. O, potem klema plusowa, jak najszerzej. Najlepiej jest tę klemę po prostu objąć tymi, jak to się nazywa? Nie szczypce, tylko kleszcze, o. Żeby nie gdzieś za śrubkę łapać, tylko żeby kompleksowo ta klema była otol-, otulona tymi, tymi krok-, krokodylkami i żeby można było efektywnie ten mały prąd podawać. Teraz do gniazdka.
I mamy dwanaście i cztery. No, czyli nie ma tragedii, nie ma dramatu. Przełączam, o, tutaj jest program Śnieżek z motocyklem. Motocykl, samochód i samochód ze śnieżkiem, czyli na długi czas e, teraz ten samochód będzie ładowany. No i jeszcze jeden klops, no jakby tego było mało, czyli już mi od lata w zeszłym roku zaczynało schodzić e, ciśnienie lewy tył. Jak we Włoszech byłem tym samochodem, to pierwszy raz musiałem dopompowywać. Nie wiem, czy jakiś mały goździk się tam nie, nie zagłębił, a że ja już w tym samochodzie nie wymieniam opon na zimowe, no to tak stoi i od czasu do czasu muszę go dopompować. Jak nim wyjadę kiedyś miłosiernie i miłościwie, to obiecuję Wam, że podjadę do wulkanizacji. Jako że auto jest podpięte do prądu, to mogę też bez obaw skorzystać o, z, z prądu samochodowego. Wyciągam kabel z pięknym zwojem, że ten kabel się nie majta, tylko potem jak szlauch ogrodowy zwija się go tutaj po prostu na, e, do środka. Tutaj to, tutaj to, dobrze. Czyli tak. Zalecane ciśnienie. Uwaga teraz. Pan Adam rusza do akcji. W zależności od użytkowania, między dwa przecinek siedem a trzy przecinek zero w barach, czyli między czterdzieści i czterdzieści cztery P S I, to ja mu zrobię takie czterdzieści trzy P S I albo dwa przecinek osiem bara, niech chłopak ma, niech się grzeje. Włączyłem tam do zapalniczki? Jeszcze nie. O! Tutaj prąd powinien być na stałe, właśnie nawet bez przekręcania stacyjki powinienem ten prąd mieć. O! To już sobie stoi, jest gotowe. No i dobra, zaraz zobaczymy, jakie ciśnienie jest, czy cokolwiek tego ciśnienia. O, coś tam zostało. Tutaj można upuszczać, a tu można dodawać. Target. P S I mamy, tak? Ile ja tam miałem dać? czterdzieści trzy P S I. Oj. czterdzieści trzy P S I, dobra. I zaczynamy ładowanie. Było tylko dziesięć P S I, także naprawdę dużo musi dodmuchać tutaj to urządzenie. Ja już to nie ingeruję. Ja sobie tylko stoję i patrzę, a to działa jak taki fajny odkurzacz. Och. Ale będę miał sto procent pewności, że nawet przez zimę żadna opona się nie odkształci, że ten kapeć nie będzie miał negatywnego wpływu potem na, na zachowanie samochodu wtedy, kiedy być może kiedyś sobie razem jeszcze pojeździmy. Także moi drodzy, w takie urządzenia warto jest się wyposażyć. Kupuje się je raz, a potem one służą latami. Tak jak tutaj, gdybym ja o te samochody nie dbał, gdyby tego prądu nie było, gdyby tego ciśnienia w kołach nie było, uwierzcie mi, że rozpoczynanie przygody z własną motoryzacją wiosną nie należałoby do zbyt przyjemnych. Mam dla Was jeszcze jeden sekret, bowiem część samochodów niestety musiałem wyprowadzić na zewnątrz, ale też nie pozwalam, żeby stały na deszczu i na śniegu, czyli drugi taki ukryty garaż na kołach, zaraz Wam pokażę, bo tam też są dwa akumulatory do obsługi. Uprzejmie donoszę kolejne warkocze prądowe, bo jak samochód stoi tam, gdzie temperatury czasami spadają poniżej zera, tym ważniejsze jest, żeby ciągłą dostawę prądu miał. Klasyczny przykład? Ariel Atom w swoim domu. No jak nie dbać o taki samochód? No przecież to jest taka lalunia, że o niego trzeba dbać. On nawet tę przyczepę i ten garaż, nie wiem czy pamiętacie, jak nie pamiętacie, to możecie to znowu tutaj zobaczyć pod linkiem. Czyli ta przyczepa jest zrobiona pod tego Ariela na wymiar, otwierana z każdej strony, z tyłu, z przodu, z boku. Dostęp jest niesamowicie łatwy do wszystkiego. Ja już podniosłem tutaj dziób od Ariela, a akumulator jest tam z przodu, więc teraz wypatrzcie stąd, ja przejdę tam. I znowu mam dwa takie piękne prostowniczki, już tutaj jestem. Jeden większy, drugi mniejszy, czyli jeden będzie miał sześć amperów, ten mniejszy ma cztery ampery. Jak wojownik chiński z filmu o Asterixie, ten się nazywa Denzing Queen, a ten się nazywa Ma Lu Xi. Pamiętajcie, są różni chińscy wojownicy. W takim razie podjąłem męską decyzję, że tego mniejszego, malusiego podłączę pod akumulator, który jest stacjonarną baterią tej przyczepy i który jest podłączony do ładowarki. Przepraszam, wyciągarki, bo już same ładowarki mi w głowie dzisiaj cały czas. Do wyciągarki, żeby móc spokojnie zrzucić Ariela wiosną z tej przyczepy po najazdach tą wyciągarką, w związku z tym, że tu będą panowały srogie mrozy zapewne, pozwolę sobie podłączyć to pod mniejszy akumulator. Prostownik malusi idzie tutaj. Najpierw minus, potem plus. Ale ja już umiem to robić. Podciągnę kabel tam do prądu i za chwilę to podłączę, ale zanim to kolejne klemy podłączę do Ariela. Słuchajcie, no to jest grzechem byłoby nie dbać o taki samochód. Naprawdę, niech on sobie spokojnie zimuje. Ja mu jeszcze i tak potem wiosną wszystkie ustawienia, opony sprawdzam przed sezonem, olej wymieniam, ale nie chcę mieć kłopotów prądowych na samym starcie sezonu, także wespnę się tutaj kolanem. O! Solidnie się musi trzymać, dobra. Mamy to. O! I kabel od prostownika wyrzucam pod trójkątnymi wahaczami w stronę, w stronę rozgałęziacza. Tu nic nie przesunąłem, nic. Idę do Was i teraz zobaczcie. Cyk, cyk. Prąd przyciągnięty. Prąd też będzie pod dachem, więc tutaj żadnego zagrożenia nie ma. Przysunę sobie tutaj O, te urządzenia i oba teraz ustawię odpowiednio. Nie motocykl, samochód, nie, nie motocykl. O, samochód i śnieżynka. I tu to samo. Nie motocykl, samochód i śnieżynka. I tak samo z kluczykiem. Ariel ma kluczyk zbliżeniowy, ma tylko taką pesteczkę, z którą się wsiada yy, za jego stery. Warto jest trzymać ją w oddaleniu kilkudziesięciu metrów, żeby fura nie komunikowała się z kluczykiem wtedy, kiedy nie chcemy. Dobra, tu jeszcze trzeba dla bezpieczeństwa kabelek ogarnąć szmaticzką. O, żeby się nie przerwał. To przymykamy. Zameczki. I tak można zaczynać zimę. Tak wyposażonym pięknie warsztatem pana Adama.